Epidemia koronawirusa wywołuje wiele dylematów moralnych. Jednym z nich jest bez wątpienia pytanie o to, czy i jak prawidłowo udzielić pierwszej pomocy medycznej. Dylemat jest znany psychologom.
Możemy w ogóle spotkać się również z sytuacjami, że ludzie czasami boją spotykać się z osobami z innych miast również, a co dopiero e, jeśli chodzi o udzielanie takiej bezpośredniej e, pomocy, gdzie rzeczywiście e, ten kontakt fizjologiczny te, też może być.
Kiedy zdecydujemy się na samodzielne udzielenie pierwszej pomocy, powinniśmy zadbać przede wszystkim o własne bezpieczeństwo. Pierwszą czynnością jest sprawdzenie, czy ktoś oddycha, co może stwarzać problem, gdyż obecnie zalecane jest zachowanie dystansu.
Jeżeli nawet ten dystans skracamy, to powinniśmy patrzeć na jednostkę czasu. Czyli to powinna być chwila. Jeżeli podszedłem do osoby poszkodowanej czy kogoś, na, zminimalizowałem tę odległość i chcę kogoś dotknąć przez chwilę, później mogę się wycofać. I to są zachowania bezpieczne.
Gdy zaś samodzielnie podejmiemy się resuscytacji, powinniśmy być odpowiednio wyposażeni.
Mam przy sobie maseczkę do wentylacji pacjenta. Ona działa jednokierunkowo. Twarz osoby poszkodowanej jest osłonięta, jest bezpiecznie. I mam rękawiczki. Jest bezpiecznie.
Maseczka taka nie zajmuje dużo miejsca w kieszeni i można ją nabyć w każdej aptece. Obecna sytuacja jest trudna, przyznają to nasi respondenci, którzy niejednoznacznie odpowiadają na pytanie o gotowość osobistego udzielenia pomocy.
A czy w takiej sytuacji zdecydowałaby się Pani udzielić komuś pierwszej pomocy medycznej?
Nie, raczej bym się wahała, od tego są specjalne służby, tak? Jakby są telefony, gdzie możemy zadzwonić i, i przyjadą.
Starałabym się zadzwonić na pewno na pogotowie. Nie wiem, czy bym się odważyła ogólnie, nie mówiąc już o tej sytuacji po prostu.
Myślę, że tak, ale pewnie zastosowaniem jakichś tam chusteczek czy czegoś takiego bardziej ochronnego niż wcześniej.
No jeżeli żebym, nie wiem, sąsiadowi albo rodzinie, to bym wiedział jakieś podejrzenie, to bym zadzwonił, no. Numery, które podają i nie byłoby żadnego problemu. Na pewno bym się nie bał tam podejść i, i pomóc.
Trzeba jednak pamiętać, że zgodnie z prawem nie możemy uchylać się od obowiązku udzielenia pomocy.
Zgodnie z artykułem sto sześćdziesiątym drugim Kodeksu Karnego każdy z nas ma obowiązek udzielenia pomocy osobie poszkodowanej, osobie, która tej pomocy może potrzebować. Nieudzielenie takiej pomocy może wiązać się z konsekwencjami karnymi, mianowicie może za to grozić kara do trzech lat pozbawienia wolności.
Paragraf pierwszy wspomnianego artykułu zwalnia z odpowiedzialności karnej osoby, które udzielając pierwszej pomocy medycznej same narażałyby się na niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, lub gdyby takie niebezpieczeństwo groziło innej osobie. Gdy więc taka obawa występuje, powinniśmy zdać się na pomoc wykwalifikowanych służb. Ważne jest jednak, aby nie popełniać typowych błędów.
Jeżeli już widzę, z, z, jadąc samochodem, że, że ktoś gdzieś leży, tak, że widziałem osobę leżącą, wypada się zatrzymać, podejść i z pewnej odległości nawet krzyknąć, e, i zobaczyć, czy ktoś reaguje. Wtedy jest zasadnym, żeby ściągać, powiadamiać służby ratunkowe, bo później się okazuje, że przyjeżdżamy i raz, że nie możemy znaleźć tego miejsca, bo jest określone tak ogólnikowo, gdzieś podany jakiś numer i tak dalej, a, a nie ma precyzyjnych informacji, a poza tym ta osoba odjeżdża. Odjeżdża, bo uważała, że już wykonała wszystko, co mogła wykonać.
Pamiętajmy więc, aby prawidłowo reagować na zalecenia służb medycznych. Udzielenie pierwszej pomocy to nasz prawny i moralny obowiązek, z którego nie może nas zwolnić nawet obecna sytuacja epidemiczna w kraju.